BMW i3. To jest wersja 120 Ah, czyli taka, która ma plus minus 40 kWh pojemności baterii. Tak jak widzicie, samochód już ma kilka lat, a mimo wszystko dalej jeździ, mimo wszystko zasięg jest całkiem spory i wystarczający na pewno dla wielu osób podróżujących, można powiedzieć, w takiej lokalnej aglomeracji. Na pewno jest wyjątkowy pod tym względem, że wyróżnia się z tłumu. Na pewno jest samochodem też, można powiedzieć, nietuzinkowym, niepodobnym do wielu innych. I na pewno ma swoich zwolenników. No i standardowe, najważniejsze pytanie dla wielu osób, ile to przejedzie? Myślę, że przy takiej spokojnej letniej jeździe 300 km jest bez problemu do zrobienia. Najważniejsze jest to, że dużo zmienia nam aplikacja, dzięki której możemy zarządzać samochodem z telefonu. Otwierać go, szukać najbliższych ładowarek, przede wszystkim podgrzewać kabinę. No to co, przechodzimy do prezentacji naszych drzwi. Przednie, bezramkowe i tylnie. Zobaczcie, fajnie, nawet podróżując gdzieś tam na siłownię, na zakupy, można szybko sobie wrzucić rzeczy do tyłu. Bez spróbowania podróży samochodem elektrycznym ciężko jest mówić o ich wadach i o zaletach. Zachęcam do tego, żeby napisać do nas, wsiąść, przejechać się. Na pewno będzie fajnie.